Dobry wieczór, kochani. Witam się z Wami dzisiaj, ponieważ chciałabym Wam przedstawić produkty, jakie otrzymałam od marki Ruby Nails. Chciałabym najpierw podziękować marce, ponieważ otrzymałam produkty. Niestety kurier te produkty stłukł i napisałam do marki. Marka naprawdę zachowała się wspaniale i przysłała kolejne produkty, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna i bardzo dziękuję. Kochani, to co otrzymałam, to jak widzicie żel White Roses. Do tego otrzymałam lakier, jeszcze jeden lakier i baza. Baza jest to baza um, Ultra Strong, jest to Cover Pink. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ja chciałabym Wam oczywiście to przedstawić na wzornikach i pokazać. Dobra, to zaczniemy może od, od żelu. Wow, ale cudowny kolorek, świetny, po prostu świetny. I zobaczmy, jak to wygląda może tą stroną, żebyśmy ładnie sobie to włożyli. Nie za szybko, żeby nie narobić pęcherzyków, ale zobaczcie, ciągnie się świetnie. Konsystencja średnio gęsta. Myślę, że nie będzie zalewał skórek, ale to się jeszcze okaże, jak zacznę nim pracować. Nawet bardzo fajnie pachnie, bo ja lubię wąchać <laughs> produkty, nie wiem jak wy. Kolor cudo, z tego co czytałam, jest samopoziomujący. Świetny pod Baby Boomer, ale myślę, że do stylizacji i weselnych, i nieweselnych, i ślubnych, i delikatnych, i ze zdobieniami kwiatowymi, i nie tylko, będzie naprawdę cudowny. Dobrze, ja to może odłożę. Zamkniemy go pięknie, żeby nam się z tym cudem nic nie stało. Tak, jeszcze raz popatrzmy. Ruby Nails. White Roses, tak, czyli jakiś delikatny biały, biały róż. Teraz popatrzcie, mamy jeden z kolorów. Nie otwierałam go wcześniej, powiem szczerze, bo mi wszystko przymarzło i nie mogłam Wam wcześniej w ogóle tego pokazać. Dlatego pokazuję Wam teraz. Jak ten kolorek wygląda? Może popatrzmy, ja Wam tu pokażę może. O, o, on ma drobinki złota. Nie wiem, czy to widać, ale naprawdę wygląda fajnie. Zobaczmy, jak wygląda na wzorniku.
Mhm. Ja pokażę Wam tylko jedną warstwę. Nie będę tutaj utwardzać i pokazywać dwóch warstw, bo wiadomo, że po dwóch większość produktów pięknie kryje. Ja Wam chcę pokazać jedną warstwę. Zobaczcie. No, kryje średnio. Myślę, że po drugiej byłby efekt naprawdę super. Kolorek taki czekoladkowy z drobinkami złota. Myślę, że na święto to hit. Zobaczymy, co z tego zmaluję. Coś wymyślę dla Was na pewno. I już pokazuję Wam kolorek drugi. Mam jakiś balls. Aj, jakieś oko. Co to za oko? Już Wam pokazuję. Może o tak. Najpierw kolor. Mhm, szary. Ciemny szary. Oczywiście pokażę Wam dwie warstwy później już na zdjęciach. Zobaczymy, jak to potem będzie na zdjęciach przy dwóch warstwach wyglądać. Naprawdę na pewno świetnie. Mogę się założyć. Popatrzcie, szary. Tak, jest szary po jednej warstwie. Przy dwóch na pewno będzie super krył. Fajnie się rozpływa, tafla się robi z niego fajnie na, na paznokciu, bo to już widać. Na tipsie akurat u mnie. Więc to jest duży plus. Mhm. I zobaczcie, mamy tą bazę. Baza, czytałam, że baza jest bardzo fajna, bo można ją i przedłużyć. Jest to baza kryjąca, nie zawsze trzeba dodać lakier oczywiście na, na wierzch. Jest to baza, mm, którą można nadbudować paznokieć. Jest to do paznokci, które no, są słabe, miękkie, tak. Ja bardzo często takie bazy używam, bo no niestety mam paznokcie jak papier. Zobaczcie, pokażę Wam może jeszcze jak ona. Zobaczcie, jak się fajnie ciągnie. Uwielbiam takie bazy. Mhm. I położę Wam ją też na paznokciu. Zobaczymy, jak ona wygląda, jak ten kolorek się rozprowadza.
Mega, mega gęsta, to jak widać. Zobaczcie, widać tą gęstość tutaj, jak rozprowadzam. Mhm. Ale nie za gęsta, bo mam bazę innej marki, nie będę już mówić jakiej. I powiem Wam, że jest świetna, bo paznokcie naprawdę są twarde i osoby, które pracują i niszczą mechanicznie, to się sprawdza u takich osób. No ale pracuje się z nią no niezbyt przyjemnie jak dla mnie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Ślicznie, prześlicznie wygląda ta baza. Naprawdę kolor cudo. Mhm. Dobrze. Kochani, to wszystko, jeżeli chodzi o markę Ruby Nails. Ja obiecuję, że w najbliższym czasie pojawią się stylizacje z tymi produktami. No i co? Do usłyszenia. Pa!